To może być prawdziwa rewolucja. Samsung znowu wybiega w przyszłość i prezentuje nowe ekrany, które znacząco się różnią od tych, które już znamy. Laptop, który w całości jest ekranem, a może smartfon, który przypomina kanapkę. Takie ambitne plany ma Samsung na najbliższe lata, a właściwie tylko tymi się z nami podzielił. Chcecie dowiedzieć się więcej? Ja jestem Alo i zapraszam Was na kolejny odcinek programu Tech Alert na kanale Technostrefa. Oglądajcie! Samsung jest obecnie największą firmą, która odpowiada za produkcję składanych smartfonów na taką skalę. W dwa tysiące dwudziestym roku byli oni odpowiedzialni za blisko dziewięćdziesiąt procent wszystkich sprzedawanych urządzeń z elastycznym ekranem. Poza tym na placu boju były takie firmy jak Huawei, Motorola czy Royole. Urządzenia Samsunga jednak przynajmniej w zestawieniu z ubiegłoroczną konkurencją były po prostu obiektywnie ciekawszymi propozycjami. Nieco inaczej sytuacja może wyglądać teraz. W końcu na rynek składaków wkroczyło Xiaomi, a Huawei pokazał nowego Mate'a X dwa. Na swoje pięć minut mogło liczyć także L G z projektem Rollable, ale niestety chyba nigdy się go już nie doczekamy. Konkurencja na rynku bez wątpienia jest i chce zabrać część tortu, który Samsung zagarnął w większości dla siebie. Dlatego koreański gigant w ostatnim czasie zaprezentował kilka bardzo odważnych konceptów, które jednocześnie potwierdziły część plotek na temat przyszłości smartfonów i laptopów tej marki. Po pierwsze, prawdopodobnie niedługo zobaczymy już ukrytą kamerę pod ekranem, która pojawiała się w przeciekach już od jakiegoś czasu. Kamerki w tej technologii miałyby znaleźć się nie tylko w telefonach, ale i tabletach czy komputerach. W końcu na rynku zaczęły pojawiać się już laptopy z ekranami O L E D, a ostatnia premiera komputerów Galaxy Book przyniosła nam urządzenia z wyświetlaczami AMOLED. Dlatego całkiem możliwe, że już niedługo kamerki znikną z ramek wokół ekranu w laptopie, a zastąpi je po prostu ekran. Drugą, powiedzmy to, nowością, którą Samsung może zaprezentować już niedługo, jest Z Roll, albo jak podają inne źródła Z Slide. Niezależnie od tego, jak ten smartfon będzie się ostatecznie nazywać, to najpewniej będziecie go już kojarzyć. Sam pomysł na rozsuwany smartfon nie jest specjalnie nowy. W końcu takie konstrukcje jak Oppo Find X dwa tysiące dwadzieścia jeden czy L G Rollable zostały już pokazane światu. Jednak ani jeden, ani drugi smartfon nie zagościły na półkach sklepowych, a szkoda. Z kolei film o rozwijanym Oppo znajduje się na naszym kanale. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak sprawdza się on w rzeczywistości, to koniecznie zobaczcie ten film, który znajduje się w karcie. Samsung ma już zarejestrowane nazwy, co może sugerować, że jeszcze w tym roku możemy zobaczyć taką technologiczną nowinkę. Nie możemy także wykluczyć, że zadebiutuje zaraz obok modelu Galaxy Z Fold trzy albo Z Flip trzy, które mają mieć swoją premierę już na przełomie lipca i sierpnia. Jednak najlepsze zostawiłem na koniec, a jest to smartfon, który wywołał chyba największe poruszenie. Jednocześnie ma zadatki do wprowadzenia absolutnej rewolucji na rynku, zmieniając sposób, w jaki postrzegamy smartfony o sto osiemdziesiąt stopni. Mowa oczywiście o modelu S Foldable. Ten prototypowy smartfon ma jeden ogromny, elastyczny ekran i jest on składany w dwóch miejscach. Stąd zresztą wzięła się jego nazwa, a sam sposób jego zginania przypomina papierową harmonijkę. Co jednak w nim takiego nadzwyczajnego? Fakt, że składa się w tak niespotykany sposób, znacząco poszerza jego możliwości. W filmie pokazany jest najpewniej zaledwie ułamek możliwości tego urządzenia. System byłby oczywiście przygotowany z myślą o nowym, szerokim ekranie. Każdy z trzech segmentów elastycznego wyświetlacza mógłby być przypisany do pojedynczej aplikacji, co ma oczywiście poprawić efektywność pracy. Obecność jednego zestawu kamer na froncie obok wyświetlacza też dla niektórych może być na plus. Nie wiadomo jeszcze jednak, jak byłaby rozwiązana kwestia klawiatury ekranowej w Galaxy S Foldable. Oczywiście to wszystko przy założeniu, że ten telefon trafiłby do sprzedaży w takiej samej formie, w jakiej został zaprezentowany w trakcie tego krótkiego filmu. W tym prototypowym smartfonie warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że ekran jest w całości odsłonięty, a to może nam sugerować, że Samsung jest całkowicie pewien swego, jeżeli chodzi o wytrzymałość nowej generacji wyświetlaczy. Natomiast jest jeszcze drugi element, czyli ten wielki kawał szkła czy plastiku, który znajduje się na jednym z końców obudowy. Ciężko powiedzieć, czy ma on czemuś służyć, czy jest to ozdoba, czy może też ochrona dla dalszej części elastycznego wyświetlacza. O tym prawdopodobnie dowiemy się dopiero później. Czy tak zatem będzie wyglądać przyszłość smartfonów? Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem. Moim zdaniem przed Samsungiem jeszcze długa droga, ale S Foldable zdecydowanie wygląda najciekawiej z całej dostępnej aktualnie konkurencji. Ciekawe, czy będzie wygodniejszy w użytku niż na przykład Z Fold czy Z Flip. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podobał Wam się, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz oczywiście subskrybujcie kanał Technostrefa, koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych filmów właśnie na tym kanale. Odwiedźcie także naszą stronę technostrefa kropka com, gdzie znajdziecie najnowsze nowinki technologiczne, a także wpadnijcie na nasze social media, Instagram Technostrefa, TikTok Technostrefa. Widzimy się tam właśnie w innych materiałach. No i cóż, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mówił do Was Alo. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!